Będę trenerem Orlenu Zastal Zielona Góra w przyszłym sezonie i może w dalszej przyszłości. No, cieszę się niezmiernie. Ja myślę, że będzie dużo pytań, na które będę odpowiadał, ale jest to taki, no może taki sentymentalny powrót mój do tego miejsca i do tej drużyny, bo tak naprawdę w seniorskiej koszykówce to zawdzięczam najwięcej Zastalowi Zielona Góra i całej mojej historii trenerskiej jako asystent, ale też wyprodukowany zostałem jako head coach właśnie przez to miejsce i temu miejscu będę chciał się odwdzięczyć w najlepszy sposób, w jaki potrafię. Emocji jest dużo, bo jest to miejsce nie tylko tak jak, które mnie wypromowało jako trenera, ale też miejsce, w którym na co dzień mieszkam ja i moja rodzina. I bardzo często tutaj bywałem po meczach Ekstraklasy, bo prawie po każdym meczu starałem się przyjeżdżać. I to jest nie tylko duże wyzwanie jako praca trenerska, ale też jako bardzo, bardzo duży sentyment i taki obowiązek, który na mnie spada, mieszkańca Zielonej Góry i trenera, który zawdzięcza najwięcej Zielonej Górze. I mam nadzieję, że odpłacę się, tak jak wcześniej powiedziałem, w najlepszy możliwy sposób.